Dzień dobry. Dziś chciałbym powiedzieć Wam kilka słów, pokazać Wam darmowy program Lucas Chess, który może służyć do treningu szachowego. szachowego. Jeżeli mieszkacie w małym miasteczku, daleko od klubu, no to trudno jest Wam trenować szachy, a wiadomo, że najlepszy trening jest jednak z trenerem. E, może też jest tak, że trochę wstydzicie się chodzić na treningi, ponieważ macie już e, no, swoje lata i dopiero teraz chcecie swoją przygodę z szachami rozpocząć. Ja sam miałem do czynienia kiedyś z pewnym panem, który przeszedł na emeryturę, chciał się nauczyć grać w szachy i przychodził do mnie na e, prywatne lekcje, ale mówił, że do klubu szachowego przychodzić nie, nie chce, no bo będzie tam przegrywał e, z dziećmi. E, Poleciłem mu wtedy właśnie program, żeby na programie troszeczkę mógł sobie poćwiczyć. Przed Wami właśnie jest program, który się nazywa Lucas Chess. No i jest to, myślę sobie, bardzo ciekawe, że jest to program całkowicie dostępny za darmo. Nie musicie kupować drogich produktów, które kosztują grube dolary, a które są reklamowane przez najlepszych arcymistrzów. Tutaj ktoś, dzięki dla autora, pomyślał, że taki program może stworzyć sam i udostępnić go Wam. Ma jeszcze jedną ciekawą zaletę ten program, bo jest dostępny w dwóch wersjach. Normalnej wersji instalacyjnej oraz wersji na urządzenia przenośne. Możecie sobie ten program nagrać na przykład na pendrive'a i na przykład jak gdzieś sobie jedziecie, to mieć go przy sobie i z niego e, korzystać. E, program ma polską wersję językową, jest rozwijany w sposób ciągły. W roku ukazuje się kilkanaście, jeśli nawet nie kilkadziesiąt nowych wersji. Powiem Wam dzisiaj o, kilka, o kilku podstawowych funkcjach tego programu związanych głównie z treningiem. Nie będę oczywiście mówił o instalacji, no bo każda przeciętna osoba, która obsługuje komputer szachowy, wie, jak sobie poradzić z zainstalowaniem programu. Natomiast link do programu będziecie mieli mm, umieszczony w komentarzu pod filmem. E, tu już jest ustawiona szachownica. Ja dobrałem sobie takie kolory, ale wy tutaj w tej belce, która jest na górze, możecie sobie dowolnie je zmienić, wchodząc w opcjach i tutaj macie kolory do ustawienia. Możecie też ustawić własne dźwięki, skróty. W tych właśnie tutaj ustawieniach możecie się troszeczkę pobawić. Język automatycznie ustawia się jako polski, ale gdyby przypadkiem tak nie było, to tutaj klikając odpowiednią belkę można sobie wybrać język, który Wam jest potrzebny.
Zajmiemy się głównie tutaj tą pozycją pod nazwą trenuj, z taką tablicą, ale też macie jeszcze wiele innych możliwości, tak jak choćby gra z silnikiem szachowym, gra z innymi przeciwnikami. Możecie też robić sobie zawody ze sobą, możecie robić turnieje. Tutaj macie na przykład grę z silnikami szachowymi, możecie je też testować, możecie robić turnieje między tymi silnikami, możecie otwierać bazy w rozszerzeniu P G N, tworzyć własne, zapisywać własne gry. Naprawdę bardzo, bardzo przydatne narzędzie. Ale dzisiaj skupimy się głównie na tych tutaj rzeczach, które są potrzebne do trenowania, jeżeli macie ograniczony dostęp do trenera, mieszkacie w małym miasteczku z dala od klubu szachowego. Tutaj klikacie na tą belkę i macie bardzo, jak widzicie, wiele możliwości nauki. No podstawy. Podstawy. Nie będę omawiał może wszystkiego tutaj dokładnie, bo zajęłoby to nam pewnie godzinę. Musicie sobie troszeczkę sami popróbować, ale zwróćcie uwagę, ile tego jest w samych podstawach. Pamięć na szachownicy, czyli zapamiętacie u, ustawienie figur, możecie sprawdzić, jak dana figura się rusza, no, zapisywanie ruchów i tak dalej, i tak dalej. Jest też taktyka, no to jest bardzo ważna rzecz, gdzie możecie rozwiązywać testy, kombinacje, sprawdzić swoją siłę, w jaki sposób analizujecie, jakby na, wyrobić sobie nawyk codziennego testowania, no to bardzo, bardzo pomaga w nauce gry szachy. Tutaj są oczywiście gry, można sobie sprawdzić, jak grali arcymistrzowie, przewidywać pewnego rodzaju ruchy. Jest też informacja o debiutach, jest też informacja o końcówkach, jak można sobie ustawić na przykład matowanie królem i wieżą, o czym niedawno na naszym kanale Wam pokazywałem, matowanie na przykład dwoma gońcami, tego jeszcze nie było, ale być może sobie o tym porozmawiamy jeszcze i tak dalej, i tak dalej. Trening długoterminowy, no tutaj to jest wiele, wiele zadań, które możecie sobie ustawić. Jest też przydatna funkcja do tego, jeżeli chcecie sobie grać z bardzo początkującym programem, możecie wtedy wejść w opcję przeciwnicy dla młodych graczy. I jak widzicie, tutaj macie stopniowe powiększanie swojej siły, siły, powiększanie siły gry komputera. Jeżeli jesteście bardzo, ale to bardzo początkującymi szachistami, to wybierzecie ten najmniejszy, najniższy poziom, poziom nazywa się tutaj małpa, silnik robi tutaj dużo błędów, postawia figury i nawet początkujący szachista sobie z tym poradzi. Jak już zaczynacie wygrywać z małpą, to możecie przejść na wyższy poziom, poziom osioł i tak dalej, i tak dalej, aż do najwyższych poziomów, gdzie już naprawdę silniki i program gra bardzo, bardzo dobrze. Jest też bardzo fajna opcja, która, jeżeli zaczynacie swoją przygodę z szachami, pozwala Wam na to, żebyście walczyli o ranking. O ranking Lucas, Lucas Chess. On po prostu przy samym początku, kiedy ustawicie swoje imię, możecie ustawić imię swoje, swego brata, siostry, mamy, taty, będzie Wam pokazywał, jak wasza siła gry, jak wasz ranking, jak wasz ranking rośnie. Naprawdę chcę Wam polecić ten program i zachęcam do tego, żebyście wypróbowali wszystkie jego opcje, bo jak na darmowy program, na dodatek w języku polskim, jest to bardzo, bardzo dobre narzędzie do trenowania szachów. Za darmo, po polsku i naprawdę przydatne funkcje. Jeżeli Wam się ten film dzisiejszy spodobał, to bardzo proszę o lajkowanie, polubienie kanału. Zauważyłem, że wiele osób ogląda filmy, a nie subskrybuje, więc zachęcam też do subskrypcji. Wtedy będziecie na bieżąco wiedzieli, że na kanale ukazał się nowy film. A teraz zapraszam Was do wypróbowania programu i wszystkiego dobrego przy szachownicy.